W tym nagraniu poruszę temat Ethereum 2.0, opowiem o tym, jakie niesie za sobą zmiany, ale co jest najważniejsze, pokażę Ci, w jaki sposób i w jakim miejscu możesz stakeować swoje etery i wcale nie potrzebujesz do tego celu aż 32 Ethereum. Zapraszam do oglądania. Witam Was na kanale Crypto Podróże, mam na imię Dominik i w tym nagraniu opowiem Ci więcej o stakingu Ethereum 2.0. Jeżeli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, rozmawiam tutaj głównie o kryptowalutach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, wszystko co zobaczysz w tym nagraniu to nie są porady inwestycyjne, a ja nie jestem doradcą finansowym. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Od czasu premiery Ethereum w 2013 roku rozwój nowych technologii w postaci zdecentralizowanych aplikacji i nowych blockchainów znacznie poszedł do przodu. Co ważniejsze, wiele z tych technologii zostało zbudowanych właśnie w oparciu o sieć Ethereum. Dla przykładu znaczna część zdecentralizowanych finansów, czyli DeFi, działa właśnie na Ethereum. Niestety z czasem zaczęły pojawiać się problemy ze skalowalnością, czego obecnie jesteśmy świadkami. Wraz ze wzrostem liczby transakcji w sieci Ethereum wzrósł również koszt ich wykonania. Wiemy, jak duże są opłaty w sieci Ethereum, może nie obecnie, natomiast kilka tygodni temu, kilka miesięcy temu płaciliśmy naprawdę spore pieniądze, aby przesłać przykładowo Ethereum z jednego miejsca na drugie, a więc jeśli Ethereum ma być platformą, która zapoczątkuje następną generację internetu, jej ekonomia musi mieć sens, w przeciwnym razie korzystanie z niej mogłoby stać się niepraktyczne. I tu właśnie pojawia się Ethereum 2.0. Aktualizacje ETH 2.0 do sieci Ethereum mają przede wszystkim rozwiązać problem skalowalności, ale oczywiście nie tylko. Największą różnicą między Ethereum a Ethereum 2.0 będzie sposób zabezpieczania sieci oraz pozyskiwanie nowych coinów, czyli tak zwane wydobycie. Do tej pory, jak dobrze wiecie, sieć Ethereum korzystała z tak zwanego Proof of Work, polegające na zapewnieniu bezpieczeństwa i aktualności sieci poprzez nagradzanie górników za tworzenie i wygenerowanie bloków w blockchainie. Niestety Proof of Work nie jest skalowalne, ponieważ wymaga coraz większej mocy obliczeniowej, coraz więcej sprzętu potrzeba, aby zabezpieczyć tę sieć, aby wydobywać kolejne coiny. Dlatego po zmianach z POW sieć Ethereum przejdzie na konsensus Proof of Stake, który rozwiązuje ten problem, zastępując moc obliczeniową zaangażowaniem. Oznacza to, że jeżeli posiadasz co najmniej 32 Ethereum, możesz się zablokować, to jest stakeować, zostać tak zwanym validatorem i otrzymywać zapłatę za potwierdzanie transakcji oczywiście w Ethereum. Musisz mieć oczywiście świadomość, że wdrożenie Ethereum 2.0 nie nastąpi od razu. Twórca ETH Vitalik Buterin przedstawił niedawno etapy, w których ETH przejdzie na ETH 2.0 i nazwał je The Merge, The Surge, The Verge, The Purge oraz The Splurge. The Merge jest to jedna z najważniejszych zmian, która będzie dotyczyć m.in. przejścia na wspomniany Proof of Stake około 19-22 września tego roku, ale nie tylko, ponieważ zmianie ulegnie również podaż, która po zmianach powinna spadać. Obecna podaż Ethereum to około 5 milionów coinów rocznie, natomiast po zmianach, zakładając nawet, że 100% Ethereum będzie w stakingu, czyli około 120 milionów coinów, to rocznie będzie pojawiać się nowych Ethereum około 1,9 miliona, czyli o wiele mniej niż obecnie, jednak umówmy się, wiadomo, że nie wszystkie coiny będą stakingu. Można to również policzyć w ten sposób, że na każdy milion ETH w stakingu zostanie wydobyte rocznie około 166 tysięcy Etherów, czyli jak widzicie, podaż dzięki tym zmianom spadnie drastycznie. Należy oczywiście również pamiętać o tym, że niedawno została wprowadzona zmiana tzw. EIP 1559, która powoduje częściowe palenie opłat w blockchainie Ethereum, co może powodować długofalowo, że ETH będzie deflacyjne przy dużo mniejszej podaży. Jeżeli chodzi o etap The Surge, ma poprawić skalowalność, która w tym momencie wynosi około 30 transakcji na sekundę, a po zmianach, słuchajcie, ma to być około 100 tysięcy. No i oczywiście ta zmiana ma być wprowadzona od 6 do 12 miesięcy po wspomnianym przed chwilą The Merge. Kolejna aktualizacja The Verge ma na celu zwiększyć decentralizację sieci, co jest bardzo, bardzo ważne dzięki ułatwieniu działania i zwiększeniu ilości walidatorów, którzy będą tą sieć zabezpieczać. Dalej mamy The Purge, która ma zagwarantować zmniejszenie potrzebnej pamięci do przechowywania danych w sieci Ethereum, dzięki czemu węzły nie będą musiały w ogóle przechowywać takich danych. I na koniec The Sledge, ostatnia zmiana, a raczej zmiany, które zostaną w tej sieci poprawione, ulepszone czy też zastąpione. Tak jak przed chwilą wspomniałem, jeżeli chcesz zostać walidatorem w Ethereum 2.0, musisz stakować minimum 32 Ethery, czyli na tą chwilę jest to sporo pieniędzy. W zamian oczywiście za wspieranie sieci będziesz otrzymywać nagrody w postaci ETH. Do tego celu oprócz 32 Etherów będziesz potrzebowała również sprzętu oraz dodatkowych aktywów do rozliczania kosztów operacyjnych węzła. Tak więc wzięcie udziału w stakingu Ethereum dla nowych osób na tym rynku nie jest tak naprawdę proste i wiąże się z pewnym ryzykiem. Ja natomiast pokażę Wam również inną opcję, którą oferuje giełda Binance, a mianowicie staking ETH 2.0. Opcja ta zapewnia każdemu, nawet nowym osobom na tym rynku, możliwość stakeowania Ethereum 2.0. Może zacząć z bardzo małym kapitałem, nawet 0,0001 ETH lub zarabiać odsetki, trzymając tylko BETH na portfelu spot. A co jest równie ważne, Binance pokrywa wszelkie ryzyko związane z cięciem, tak zwanym slashing, który może występować, korzystając z usług walidatorów, nie tylko w sieci Ethereum. To dotyczy większości blockchainów. Pamiętaj oczywiście o tym, że nie będziesz mógł odstakeować swojego ETH, dopóki sieć Ethereum 2.0 nie zostanie uruchomiona, natomiast wraz ze zbliżającym się merge'em, o którym przed chwilą mówiłem, jesteśmy bliżej odblokowania stakeowanych ETH, więc okres ten nie jest tak długi jak przykładowo w momencie wystartowania tej opcji około 2 lat temu. Pokażę Wam teraz, gdzie i w jaki sposób można stakeować małą ilość Ethereum. Oczywiście, jeżeli nie macie jeszcze konta na giełdzie Binance, zachęcam Was do skorzystania z linku, który znajduje się w opisie tego nagrania, ponieważ przygotowałem dla Was zniżkę, tak jak zawsze, 10% na korzystanie właśnie z tej giełdy dożywotnio. No i jak już takie konto masz założone, zweryfikowane, masz na tym koncie Ethereum, klikamy sobie zarobki, a następnie ETH 2.0. Ważne jest oczywiście to, aby zapoznać się z informacjami, które są tutaj podane, no i oczywiście jeżeli macie więcej pytań, to możecie poszukać na nie odpowiedź w tym miejscu. Obecny wskaźnik APR, czyli w skali roku, jest to 5,20%. Oczywiście ten procent nie jest gwarantowany, jest on zmienny. I mamy tutaj również podaną informację, że może potrwać to więcej niż 2 lata, ale tak jak Wam wspomniałem, The Merge ma zostać uruchomiony jeszcze w tym roku, we wrześniu, także okres ten, który jest tutaj podany, już prawie upłynął. Jeżeli chodzi o dystrybucję nagród, będziemy dostawać je w BETH, No i oczywiście, gdy ta faza się zakończy, możemy odebrać nasze zastejkowane ETH, a w międzyczasie, jeżeli masz taką ochotę, możesz zamienić tokeny BETH, które dostaniesz w zamian za swoje ETH w stosunku 1 do 1 na ETH, tylko oczywiście już nie będziesz zarabiać. No i jak możemy stakeować tutaj nasze Ethereum? Klikamy stakuj teraz, podajemy ilość ETH, którą chcemy stakeować. Oczywiście potrzebujemy to ETH na koncie spot. Klikamy max lub podajemy ilość, jaką chcemy stakeować. Ja tutaj na potrzeby tego nagrania wrzucę $50, czyli 0,0296 ETH. Maksymalna ilość, jaką możemy wrzucić tutaj do stakingu, jest to 1000 ETH, także całkiem sporo. Zapoznaj się z uwagami. Po prawej stronie mamy podsumowanie, data stakeowania, data ważności, data dystrybucji odsetek, czyli jak widzimy już po 2 dniach będziemy dostawać pierwsze odsetki, które będą oczywiście zależeć od tego, jaką ilość posiadamy na naszym koncie spot BETH, które za chwilę dostaniemy, no i oczywiście od wielkości APR. Warto również zapoznać się z umową, jeżeli się z nią zgadzamy, klikamy w tym miejscu, a następnie potwierdź. Zapoznajemy się z tym tekstem, jeżeli się zgadzamy, również zaznaczymy te trzy opcje, a następnie ponownie potwierdź. Stejkowanie powiodło się, Twoje 0,0296 ETH, które stejkujesz, jest przetwarzane. Taka sama kwota BETH zostanie przelana na Twoje konto spot. I tak naprawdę to już wszystko, możemy wrócić sobie do subskrypcji, możemy jeszcze większą ilość rzucić, jeżeli mamy na to ochotę oczywiście. Możemy sprawdzić pozycję BETH, klikając w tym miejscu. I zwróćcie uwagę, te tokeny automatycznie pojawiły mi się na moim koncie spot. Oczywiście nic z nimi nie musicie robić, natomiast gdybyście chcieli zrezygnować z tego stakingu, wystarczy sobie kliknąć handluj BETH do ETH. I oczywiście tutaj możemy dokonać takiej zamiany, tak jak to robimy w przypadku innych kryptowalut, albo wybierając opcję limit, albo market. Podajemy ilość, jaką chcemy sprzedać i klikamy sprzedaj BETH. Ja oczywiście tego ruszać nie będę, zostawię sobie. Pokażę Wam jeszcze, gdzie możemy sprawdzić historię stakeowania. Klikamy portfel, następnie zarobki i tutaj u góry po prawej stronie klikamy ETH 2.0, a następnie historia dystrybucji. I tutaj za około 2 dni po oddaniu swoich Ethereum do stakingu będzie można sprawdzić, jak wyglądają odsetki w tym stakingu. I tak naprawdę to już wszystko. Widzicie, że jest to bardzo proste, intuicyjne i co najważniejsze, dające nam opcję rezygnacji z tego w każdej chwili, oczywiście jeżeli zamienimy sobie BETH na ETH. No a jeżeli nam się nie śpieszy, jeżeli chcemy stakeować nasze Ethereum długofalowo, no to po tym czasie, po tym okresie, kiedy wystartuje the merge, będziemy mogli odebrać swoje ETH. Wspominałem Wam również na początku, że tak naprawdę nie musimy oddawać naszych ETH do stakingu, wystarczy, że sobie zakupimy BETH, klikając w tym miejscu BETH, następnie handluj do ETH i mając ETH wystarczy sobie tutaj zakupimy BETH i my również będziemy dostawać odsetki. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było ciekawe, interesujące i co najważniejsze pomocne. Jeżeli tak było, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, bo to pomaga rozwijać mój kanał jeszcze szybciej, a ja widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej!